Witam wszystkich widzów. No to jedziemy dalej.
Powinniście wiedzieć, że to nie miłość pchała go naprzód, a obowiązek. Był za mnie odpowiedzialny. Złożył przysięgę.
Skaczemy w stylu księcia.
Przysięgę, która została złamana i podeptana.
Czyli na kurwę i... Oj!
Książę chciał to naprawić tak samo jak wszystkie błędy, które popełnił.
I do przodu.
Szlachetny cel na pewno, ale również egoistyczny, bo motywowała go chęć złagodzenia własnego bólu. Ale ta opowieść jeszcze się nie kończy.
Wkurza mnie ta Kalina. Zamknij dupę, nie gadasz mi tu nad uchem, w ogóle się skupić nie mogę. Głosy. To chyba to. Tak, nie ma nic ciekawego do powiedzenia, to... Ja to tylko mogę mówić. Oj, co to było? Jakiś blask taki dziwny. Oj, znowu. Skok w dal 10 metrów.
Znam tę ulicę. W każdym razie znałem. Muszę śledzić Kailinę, jeśli mam znaleźć tego, kto jest.
No to już ciekawsza kombinacja. Oj, dostałem. Ciekawe, kiedy będę mógł piaski jakieś używać. Aj Boże, jak ja mogę piasków używać, jak sztyletu nie mam? Już chyba wszystko zapomniałem. Z Prince of Persji. Długo nie grałem. Ale fajnie jest wrócić do tej gry. Warto. A, dwóch naraz. No. A, kurde. Pijany książę. No jego wyczyny akrobacyjne są naprawdę fajne. Jakby książę nie musiał naprawiać ciągle swoich błędów, zostałby pewnie jakimś asasynem. O kurde. Szybko poszło, to jakiś, nie wiem. Gdzie ja mam w tej chwili... A, tam. A tu nie było zapisu gdzieś? Tak mi się wydawało. Ale dobra, mniejsza. Okej. Jest dwóch przeciwników.
Czy on mnie widział? Aha, czyli widział. Lepiej by było tamtego najpierw zdjąć chyba. Kurde. A to ciota. Oj, zeza ma. A takie... Albo coś przeoczyłem, albo... Nie wiem, kiedy ja go zabiłem. Ale dobra, leży i to najważniejsze. Masz. Pa, ślepota. Kurde! Kamerka mi się jakoś przekręciła dziwnie. Ja już bym miał podcięte gardło. No. Dead no. Kiedy będzie jakiś zapis? O, jest.
Mam kontynuować będę następnym razem opowiadała od tego miejsca.
Teraz mam gdzieś jakoś... W sensie jak? Mam chyba potem wejść. Tak. Teraz to już będzie proste. O! Jak tu ich zrobić? Ślepota. No, tego wystarczy na raz i... Wystarczy... O, jest. Dobra. Myślałem, że nie doleci. Nie wiem jak. Ale książę zawsze da radę, więc... Jak on ma siłę takie coś robić, no to... O kurde. Niby dawno grałem, a jednak pamiętam większość rzeczy. Na przykład jakieś przeszkody, jak ominąć i tak dalej. Już na pamięć. Dużo razy się w tą gierkę grało.
Gdzie jest miła Asza, która stała przed swoim straganem, sprzedając owoce i kwiaty? Albo dzieci, sprawiające kłopoty jak zawsze.
Kurde. Nie no.
Powiedz mi, kiedy będziesz gotowy.
Trochę głośniejsze wezmę te. No kurde. O. Może nie będę się tak denerwować, bo książę też ma coś do powiedzenia, a ja sam tu do siebie nie będę gadał.
Ich wszystkich nie ma.
Tu zaraz gadał o jakiejś handlarce, narkotyków, nie, no może nie narkotyków, no to... Raczej legalne to nie było.
Jak ja mam tam skoczyć? Trafię? Oczywiście, że nie trafiłem. Już bym wolał łucznika. Zamiast takich dwóch jołopów. Pa. Miło było poznać. O kurde. O nie, Jezu, myślałem, że się skoczyłem. Skacz. Dziwnie on leci, tak. Już myślałem, że teraz nie doleci. Jak tam dojść? A. Teraz mam pójść tam, tam. No gdzie skaczesz? No lol. Okej, bez nerwów. Wszystko pod kontrolą. No nie myślałem, że tak szybko dednę. Też tutaj też chyba często. On tutaj znowu będzie gadał o jakiejś aszy.
Gdzie jest miła Asza, która stała przed swoim straganem, sprzedając owoce i kwiaty?
Kurde! <laughs> No i to było dobre. <laughs> Ups. Ale to już był jakiś błąd naprawdę, bo ja nie powinienem z tego spaść.
Gdzie jest miła Asza, która stała przed swoim straganem, sprzedając owoce i kwiaty? Albo dzieci, sprawiające kłopoty jak zawsze.
No i kurde.
Nie.
Czas zabiera takie dodanie, niestety. Chciałem jak najwięcej zrobić w jak najkrótszym czasie. O, dobra. Tu mam pomysł. Papa. Już raz was pokonałem, nie będzie mi się chciało drugi raz. <laughs> O, nawet nie wiedziałem, że tak łatwo cię pokonać, bo od razu tak zrobić i byłoby z głowy. Co się tam drzesz? O Boże. Jak on skacze dziko. Dobra, tutaj nie będę jakiejś kombinacji robił, tylko skaczę! Jest! Uff.
No, pełna emocji gra.
Czy mam kontynuować historię od tego miejsca, jeśli nie miałbyś czasu?
Ja zawsze mam czas. Okej, teraz pewnie gdzieś tutaj.
Dom. A jednak nic nie wygląda tak jak poprzednio. Przedmioty niegdyś znajome i dające spokój, teraz przepełniają mnie niepewnością i przerażeniem.
W sensie...
Co tu się stało?
Co to kurwa jest? A, znowu zablokowałem. No to już nie. O, widzę tamtego. On jest ślepy? Brawo. Wal słoiki zamiast w gościa, który strzela do ciebie z tymi strzałami. Kurde, broń trzeba wziąć, ale mi się nie chce wracać, więc... Aj tam. Dobra, jeszcze trochę ponagrywam. Ale gdzie ja mam kurwa skoczyć? Nie, ja już wiem, co mam zrobić, ja tu nie miałem w ogóle wejść. Chyba. Chyba. Mam nadzieję, że zrobiłem dobrze. Ta, pewnie, że dobrze. Chyba. Nie no, dobrze. <laughs> No dobra, wiem, że mam tak zrobić. Szybko. No. Myślałem, że mi się gra zacięła. A, żeś wykombinował. Jak ja mam tutaj... Co ja mam tu zrobić? Skakać po ścianach? Nie? Na pewno? A, to... To jest proste. Jak słońce jasne. Tu było rozwiązanie. Teraz mam zrobić tak, że zeskakuję tu, tak? Tak, dobra. O, nawet nie zauważyłem go. I leży. Więc co teraz? Zwaliłem się na dół. Dajcie mi chwileczkę, ja zaraz pomyślę, co tu zrobić. Okej, już wiem, co zrobić. Coś takiego.
No, zobaczymy. Odwróci się czy nie? Dobra, nie będę czekał tak jak wcześniej, więc... Książę tam zatańczy z nim i sobie pójdzie. Tak, teraz mam pójść tutaj. Oj. Ciekawe rozwiązanie. Następny jakiś jest? A to już muszę rozwalić. O, to jeszcze mnie nie zauważył? Czy mi się tylko tak wydaje? Od tyłu go zajdę. Papa. No i teraz tu. Ale wykminili tutaj. O! Spoko.
Powinienem teraz odpoczywać po tym, jak mnie nie było. Albo siedzieć z moim ojcem. Zamiast tego jestem zmuszony do tego, żeby biegać i się chować, przekradając się tak jak zwykły złodziej, na którego poluje moje własne miasto.
To on nie ma co robić, tylko siedzieć z ojcem? No i nie rozpłacz się, książę. Dobra, pójdź gdzieś. Oj, pierdolę. Nie chroń go. Kurde. Łatwo z kurde jakimiś strzałami na gościa z nożykiem. Ale i tak cię załatwię. O. Dobrze, że jest miecz blisko. No. Nie ma tutaj nigdzie zapisu. Już trochę ten odcinek trwa, nie chcę gdzieś tam jakimś zadupie kończyć odcinka. Dobra, może zaraz będzie. Że co? Że, a, tam! Znowu. A co jest? A, to się... A, Kajlina! Nie! Kurde, zajebali nam Kajlinę. Szybciej książę dupsko ruszył, a nie jakieś akrobacje robił, to już złapał jeszcze teraz. No jest.
Dobra, nagadałem się, że aż mnie gardło boli. Koniec, tu zakończę odcinek. Dziękuję za obejrzenie.
Mam kontynuować od tego?
Komentujcie, oceniajcie.
Dobrze, to świetne miejsce, żeby zacząć opowieść następnym razem.
No i polecajcie mnie. Albo jeśli oglądacie mnie po raz pierwszy, albo coś, to dajcie suba. Na razie.